Witam i o zdrowie pytam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie tym, którzy po prostu oglądają ten odcinek, pierwszy odcinek z nowej, codziennej serii na kanale, którą będę prowadzić do 31 grudnia, od 10 grudnia do 31 grudnia. Taki mały eksperyment i ja wam obiecuję, że te odcinki będą codziennie. I teraz na czym będzie ta seria w ogóle polegać? Będzie polegać na tym, aby co odcinek po prostu polepszać ten nasz aktualny skład, który mamy tutaj. W zasadzie ta seria ze świętami ma mało co wspólnego, oprócz tego, że noszę czapkę Mikołaja i będzie się pojawiać w dosyć świątecznym miesiącu. No i teraz tak, jak już mówiłem, będziemy ulepszać nasz skład. Póki co nie ma tutaj żadnego składu do czasu. Wchodzimy w rynek transferowy, ustawiamy pozycję, no trzeba od bramkarza zacząć, no i ustawiamy Anglię, bo chcę po prostu, jak wiecie, Anglików w grze jest po prostu najwięcej, jest najwięcej brązowych kart, srebrnych i złotych. W sumie też Hiszpania ma dużo zawodników, ale jednak postanowiłem, aby tych Anglików ustawiać. Może jak będzie kolejny sezon, to jakiś, nie wiem, Hiszpanów sobie ustawimy. No i teraz tak, moim zadaniem jest kupić cały skład, gdzie zawodnicy mogą kosztować max 200 coinsów. Będę grać jeden odcinek, będę grać jeden mecz w odcinku. Jeżeli wygram to spotkanie, to będę mieć jakby, no nie to chciałem zrobić, będę mieć jakby 500 coinsów więcej do wykorzystania, czyli jak teraz jest 200 i wygram, bo wygrałem to jest plus 300 coinsów, no to będę mógł ustawić 500 coinsów. W kolejnym odcinku wygram, no to mogę ustawić o 800 coinsów. Jeżeli przegram zaś spotkanie, no to będę musiał odjąć 200 coinsów, czyli by miał być 600. A jakbym zremisował, to 150, czyli 750. Hat-trick jednego zawodnika to jest dodatkowe 50 coinsów, a Rage Quit to jest 100 coinsów. Jeżeli wygram 3 razy z rzędu mecz, to będę mógł kupić po prostu złotą kartę. Bo jak to na przykład ustawię 900 maksymalną kartę za 950 coinsów, no to jak widzicie, no mogą tu być wszystkie kolory kart. No może ustawię może jakąś inną pozycję, na przykład o środkowego obrońcę. No i tutaj może mogą być brązowi zawodnicy, mogą być srebrni, ale też jak widzicie mogą się zdarzyć złoci, ale nie muszą. No i jakbym wygrał te 3 mecze z rzędu, no to ustawiam złotą kartę, no i mogę sobie na przykład takie on-watche wybrać. O, bo on-watcha jest szybki, jest silny, ma nie najgorszy def, więc bym mógł go sobie spokojnie kupić. A, bo takiego Shawcrossa też by można było trafić. Oczywiście nie jest szybki, ale to jednak 81 overalla za dosyć małą cenę. No i cóż, chyba wszystko wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że te kwoty będą wzrastać. No i z każdym odcinkiem będę robić dwa upgrade'y za tą daną ilość coinsów. No i cóż, poszukajmy jakiegoś bramkarza. Mamy tu bramkarza jakiegoś Danielsa, czy ty jesteś 1,95 m? Dobra, chyba cię mogę kupić. Będę się starał kupować te karty świecące. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba, bo mi się wydaje, że jest dosyć ciekawa. Okej, teraz prawego obrońcę jakiegoś szukamy. No niestety tu nie ma żadnego świecącego. I chyba wybiorę sobie po prostu najszybszego, a najszybszym jest Richards. Ale też masz 54 overalla. No dobra, to już zdecydowanie lepiej wyglądasz. A dwa tempa, no to to nie jest różnica. No i oczywiście biorę z pierwszej strony, nie wiem, czy to zapomniałem o tym powiedzieć, ale zawsze zawodników biorę z pierwszej strony, bo to jest dosyć chyba ważne. Okej, jest to jakiś Preston, 1,85 m. Jesteś dosyć silny, więc okej, ciebie zakupimy. Więc wybiorę sobie, żeby też nie był mega, mega wolny, na przykład... Dobra, tego Becklesa spróbuję. Okej, lewa obrona. Niestety nie ma żadnej świecącej karty. Jest Neuville. Ma 78 tempa, ale tu jest jakiś lepszy typek, co ma tyle samo tempa, więc wezmę Browna. No, jakie nazwisko, taki kolor skóry. Okej, teraz środkowego pomocnika. Wybrałem tą formację, gdzie jest dwóch środkowych pomocników ofensywnych. O, ten rudy jest nie najgorszy nawet. 71 tempa, 63 driblingu. Okej, ten rudy nie jest najgorszy, więc wezmę Flanagana. Halo, serwery? Proszę się odlagować. Okej, jednak się okazało, że to nie była wina EA, za co przepraszam, tylko mojego super do... Nie chciałem na prawą pomoc go dać. Tylko mojego super dostawcy internetu. Mnie ten pompon wkurza. Dobra, teraz prawy pomocnik. Kto to będzie? No jejku, jejku. Słabi gracze. Ale tutaj jest jakiś Thompson, co ma 83 tempa. Może masz jakieś gwiazdki sztuczek? Nie. A może ty masz? Też nie. Masz lepsze strzały, ale gorsze. Dobra. To nie, go sobie kupię. Okej, teraz dwóch środkowych pomocników ofensywnych. Oby może jakieś świecące się trafiły. Nie, ale jest tutaj jakiś, co ma 63 overalla aż. Oraz zakupię sobie jeszcze jakiegoś... Ktoś to ma fajne tempo. O, ale to ma 56 overalla, to może nie. Albo spróbuję go kupić. Nicholson. A spróbuję. Może będzie akurat spoko zawodnikiem. Okej, teraz lewy pomoc...
Gdzie jest lewy pomocnik? Halo. A, tu, dobra, zniknął mi. Lewy pomocnik jest... Ojejku! <laughs> 39 tempa, już myślałem, że jakiś zajebisty tutaj grajek będzie z dużą ilością tempa. Tej 39 tylko. Dobra, nie, raczej go sobie nie kupię. Ale ten Fosu nie wygląda najgorzej. No, do tego Fosu kupię. No ale 39 tempa na lewej pomocy, no robi wrażenie, no nie powiem nie, robi wrażenie. Ostatnia pozycja, napastnik. A, też nie ma nikogo ciekawego. Ten Red Show wygląda nie najgorzej. A dobra, zaryzykuję i kupię go. Kto nie ryzykuje, to nie... <laughs> Kto nie ryzykuje? Kto nie ryzykuje, to nie zyskuje. Okej, tak prezentuje się mój angielski skład. Okej, teraz dosyć ważna zasada, ponieważ będę upgrade'owanie zawsze będą najgorsi zawodnicy w danym meczu, dwóch najgorszych zawodników. Czyli załóżmy, że cała lewa strona, czyli ten lewy pomocnik, ten lewy obrońca musi zostać wymieniony na co najmniej overall lepszy. No i załóżmy, że w drugim odcinku będzie taka sytuacja, że właśnie znowu lewy pomocnik, na przykład ten wymieniony będzie najgorszy, no to akurat ten, jako że on został... Oczywiście zawsze są problemy z tym na PC, nie wiem czy na innych platformach też. No i proszę Państwa, znalazło nam przeciwnika i który ma chyba skład podobny do naszego, co też nie jest wykokszony, błagam. Żeby, o, będzie mecz. I też słaby skład. Jejku, coś pięknego. To może będzie pierwszy odcinek i wygram. No tu nie ma żadnego zgrania. W ogóle muszę się wam pochwalić, że awansowałem do ligi drugiej 8 grudnia, więc dobra, jednak myślałem, miałem taką ciutkę nadzieję, że to jednak będzie typ, co po raz pierwszy gra w FIFA. No ale jednak chyba się myliłem. Ojoj, uhuhu, było niebezpiecznie. Flanagan obrócił się, czy będzie strzał? <laughs> Nicholson zablokował, o nie. Nicholson. Dobrze tutaj. I będzie strzał, nie, zablokowany, ale jeszcze będzie jeden strzał, Rios! Broni bramka, szkoda, że to było uderzenie prosto w niego. Thompson uderza, no niewiele brakowało. Redshaw. Baxdale! O nie, słupek! Nie wiem jak przeczytać to nazwisko, więc jakieś Baxdale przeczytałem. Ale dlaczego słupek? Kurczaczki. Bo tak blisko. Flanagan to jakąś kontuzją. I teraz dobry przerzut. To może być już jeden! Tak! Jest! 1-0! Zdobywcą pierwszej bramki jest Beckstein. No nie wiem jak to przeczytać, ale to jest ten sam typ, co trafił w słupek, więc w końcu jest jakiś progres. Brawo, 1-0. Póki co 300 końców nasze. I teraz ładne tutaj podanie do Flanagana i to może być już 2! Dobra, tego się nie spodziewałem, że... Nie, tylko nie czerwona, błagam.
No to już wiemy, kogo wymienimy. A tego środkowego pomocnika ofensywnego, no nie. Ale niepotrzebny faul, zupełnie. No lekko przeważamy w tym spotkaniu, ale cały czas boli mnie ta czerwona kartka. Czy aż tak cię to boli, że Rychu Peja ma szansę dziś uczciwie zarobić? Teraz Fosu ładnie sobie opanował piłkę. Wchodzi do środka. I teraz to może być dwa! Tak jest! Drugi gol tego zawodnika, Bengdale, nieważne. Drugi gol. Jakby jeszcze trafił jedną brameczkę, no to byłoby dodatkowe... Chyba mamy pierwszy rage quit. Czyli mamy dodatkowe 400 coinsów, czyli możemy kupić dwóch zawodników do... Czyli będę musiał zmienić tego środkowego, tego co ma czerwoną kartkę i prawego pomocnika Thompsona, tak? Nie, przepraszam. Danielsa, bramkarza muszę zmienić. Okej, dzięki wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że filmik się wam spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zakupy zrobimy w następnym odcinku, a teraz do zobaczenia, cześć i pa!